Hurra! Czołem żołnierze!
Deathmatch, aha. Player, a to to już gram rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Dziś będzie nieco inaczej.
Tak, ponieważ poznałem mapę, widzę na to teoretycznie to lepiej.
Postanowiłem poświęcić parę minut na przedstawienie Wam kolejnych informacji od twórców dotyczących kolejnych poprawek w grze Bodycam.
Ale zobaczycie, że tutaj czy mój, czy nie mój, nie mogę. A, no tak, to Team Deathmatch? A, nie, nie wejdę tutaj.
Cytuję.
Yy, nie wiem, tu jestem, rozumiem.
Po pierwsze, chcieliśmy podziękować Wam za poświęcenie czasu na grę w naszą najnowszą, dużą aktualizację. A jeszcze bardziej na poświęcenie czasu na zgłaszanie błędów i problemów.
Ale oglądam system, system N S-ie.
To naprawdę pomogło zespołowi deweloperów. Do naszych nowych żołnierzy witajcie. Do naszych weteranów dziękujemy za cierpliwość.
Jak widać. Wiadomo, system strzelania.
I przedstawiamy pierwsze informacje o łatce do tej aktualizacji.
Dobrze.
Główne problemy zostały rozwiązane, a my koncentrujemy się na naprawie pozostałych.
Nie no, rozwali się, to w ogóle gra jest zrobiona na standardowe ustawienia
W międzyczasie prosimy o zgłaszanie dalszych problemów i potwierdzanie, że łatka okazała się Państwu pomocna.
No gdyby Battlefield był taki, to myślę, że mniej ludzi by w to grało. Bo jednak jest trudniej się gra.
Koniec cytatu. Drodzy moi, w kwestii graficznej parę punktów. Efekt ziarna powinien już wyłączać się prawidłowo.
Nie mogę się narażać na, nie mogę się narażać na postrzał.
Cienie są teraz wyświetlane poprawnie. Gracz zostanie poproszony o wyłączenie D X dwanaście, jeśli z niego korzysta.
Nie. Bo widzicie, że
Dalej, naprawiono jasność latarki. Cykl czasu i jasności menu, przełączanie menu głównego z trybu nocnego na dzienny i stopniowe przyciemnianie oświetlania.
w łatwiejszym celem.
Działa teraz prawidłowo. Mapa budynek rosyjski, mapa sześcienna w łazience obok Starwell zniknęła.
Ale idę na skonfigurowany, także sobie i raczej.
Mapa Warnhouse. Drewniany płot powinien teraz działać poprawnie po strzale.
Dobra.
Poprawiono także poziom szczegółowości broni. Jeśli chodzi o gameplay, sprint powinien teraz działać poprawnie.
Aha, mapę kojarzę.
Ostatnie zabójstwo w rundzie powinno być poprawnie liczone. Po zdjęciu skina z broni w menu i w grze powinien być wyświetlany odpowiedni model broni.
Czekał, tak, tak, czekał.
Uwaga, aby to naprawić, należy ponownie założyć i zdjąć skórki.
Dobra, mapujemy do środka.
Jeśli chodzi o interfejs użytkownika, automatyczne odchylanie powinno być teraz poprawnie włączone w menu.
Nie? Pewnie
Ponowne przypisanie prawego przypisu, przycisku myszy powinno teraz działać.
normalne. Zrobiłem się dźwięki głośniejsze.
Dołączenie do prywatnej poczekalni w trybie szybkiej gry nie powinno już występować.
Sound effect dam na głośniejsze, żebym żebym słyszał.
Co do dźwięku, sygnały dźwiękowe powinny teraz uwzględniać ustawienia głośności. Problemy z dźwiękiem w azylu powinny zostać naprawione.
Słyszałem dźwięki.
Kroki powinny być odpowiednio przestrzenne i odpowiednio głośnie.
Siema Klaudiusz. Znowu masz, znowu masz pytanie, nie tajemny, nie tajemnik.
Na mapie Backrooms dźwięk kroków powinien być już naprawiony.
Się gdzieś pojawi?
Dźwięk kroków powinien być teraz zgodny z kierunkiem ruchu.
Tam z drugiej strony zdaje się. Nie, dobra.
W przyszłości twórcy nadal publikować będą poprawki, aby rozwiązać problemy, które już zidentyfikowano.
To nasz chyba.
Pakiet poprawek tekstur do broni, błędne kolory lub tekstury niskiej jakości jest już prawie gotowy, ale potrzeba nieco więcej czasu i zostanie to uwzględnione w kolejnej poprawce.
Mam chujowy Mój, to mój to mój.
Badają również błąd, który uniemożliwia graczom awansowanie w głównej grze. Będzie to jeden z ich priorytetów w kolejnej poprawce, która powinna się pojawić w najbliższym tygodniu.
O! Coś nie wyszło, coś mu nie wyszło.
Nadal planują prace optymalizacyjne dla mapa wioska, szczególnie wokół centrum wioski i wiatraka.
O! Karabin wyborowy chyba.
Wiedza, co trzeba zrobić, będą kontynuować wprowadzanie poprawek w nadchodzących tygodniach, aby poprawić stabilność i wydajność tej mapy.
Nie znam się tak bardzo na tym. Zrobiłem, że wziąłem karabin wyborowy
Oczywiście gracze zgłaszać będą dalej wszelkie dodatkowe problemy. Będą naprawiać je na bieżąco, podczas gdy część zespołu będzie wracać do pracy nad treścią w ramach kolejnej dużej aktualizacji.
Ten celownik robię.
I to by było, moi drodzy, na tyle, jeśli chodzi o poprawki, które już pojawiły się w grze. Ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszego konsumowania tych pięknych scen w grze Bodycam, jednej z najładniejszych gier, jakie osobiście widziałem.
Gdzie jest ten Ale opanowałem już to jest najważniejsze.
Nic nie mówię, bo się skupiam oczywiście. Latarka oczywiście działa pięknie. Aha, tam ktoś padł. Ktoś, o, dobra, szedł, szedł, idzie do góry albo na dół. Pytanie, gdzie pójdzie. Kurde, co chwilę mi się na, na ręce pocą. Tytuł live'a będzie, ta gra jest zajebista. Naprawdę jest cholernie dobra. No, pokaż się, gnoju.
Dobra, dostał! Prosto w łepetynę chyba dostał. Sypnęło śniegu. No sypnęło, no sypnęło. No i bardzo dobrze, w końcu zima, prawie. Dobra, trzeba są spierdalać. I powoli. Mam D M, mam chyba coś a la karabin wyborowy, więc po jednym strzale tak naprawdę nie mam serii. Wolałbym mieć coś, coś... A ja mam jedną broń? A, mam tą jeszcze, czyli mam... A, takie buty i pistolet, okej. To wolę sobie to wziąć jednak. No dobrze. Hehe. Normalnie jakbym chodził cholera po jakichś bunkrach i strzelał naprawdę z... Nie ma, nie ma w ogóle komentarza, bez komentarza. Niezwykle, niezwykle realistyczna gra. Graficznie niesamowite. Bardzo, bardzo się postarali. Trzeba przyznać, dobra, szybciej będę szedł. Jak będę szedł, a nie kucał, to szybciej pójdę. Teraz, Carlos, to moim zmartwieniem jest to, aby zabijać, a nie przejmować się śniegiem na ulicy. Ale chyba będę bym musiał wyłączyć... O, skończyło się. Co? Jak? Gdzie? Ale co? Co, koniec misji, czy co? Jakiś scoreboard, coś, teges? Aha, game disconnected. No to fajnie. Mam inną broń? Nie, no to muszę działać pistoletem w takim razie. No dobra, no to lecimy z pistoletem. Znowu. No w sumie gdyby nie kolega z pracy mojej, znaczy, który już nie pracuje tam, gdzie pracuję ja, to bym o tej grze nie wiedział w ogóle. Gdzie tam jest? No zdaje się, że gdzieś tutaj. Aha. Co on robił, że stał w miejscu? Daj mi tą broń. A, mam strzelbę. A, to jest automatyczna strzelba, dobra. W obecnej pracy masz nocki. Nie, ja ma, ja na, na nockach już nie, na nockach już nie siedzę od kilku lat. Mam strzelbę, nie chcę strzelby. Strzelba nie jest zbyt dobra, a nie mogę zmienić broni. No dobra. Będę się musiał męczyć w takim razie. Kurde, bym musiał się stąd wydostać jednak. Ja już swoje nocki przepracowałem. Tak po prostu spieprzać, bo ukryć się w jakimś miejscu i odpocząć chwilę.
Ale sto F P S-ów na maksymalnych ustawieniach to w, w zupełności wystarczy. O kurna. Chyba wbiegł na w zbyt dużej panice i nie trafił. Tak mi się wydaje. Stąd mnie nie zaskoczy. Albo schody, albo z lewej strony, albo z prawej strony. A, i teraz mam nową broń. M czterysta szesnaście czy coś, czy coś takiego. O, prosto pod lufę się nadział. Biedaczysko. Jakiś ty biedny. To jest? A mogę to wziąć? Nie mam innej broni? Nie mam. Kurwa, chodzenie po... Chodzenie po otwartych przestrzeniach jednak nie jest zbyt dobrym pomysłem. A! Kurwa, jak mi się to, jak mi się to udało i nie mam pojęcia. Ale go rozwaliłem. Dobra, do góry. Zobaczymy, co do góry mnie czeka. Mam, przynajmniej mam dobry celownik, mam red dota. Mi się wydaje, że te boty są opóźniony zapłon. Nie wnikam, ale jakie cienie realistyczne. Nie wiem, czy to są boty, czy nie. Mike, Jess, Dubowy. Może i są, nieważne. Ważna jest zabawa. Znaczy ogólnie serwer jest nastawiony też na boty, no. Nie każdemu się ta gra spodoba przecież, tak? Żeby to było jasne. Nie dla każdego ta, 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 ta gierka jest przecież. No, ktoś tu strzela, ale kurwa gdzie? A nie włączę latarki, bo będę widoczny. Słyszę głosy. Aj! No cóż, trafił mnie sukinsyn. No dobra, ale no w sumie nie zginąłem zbyt dużo, chyba. Wow. Ta giwera jest niezła. Ta giwera jest niezła. A to chyba nie był bot, bo za szybki był. Nie wiem, czemu taka, taką poświatę mam dziwną na ekranie, na, znaczy na teksturach niektórych, jakby coś się miało, jakby coś się świeciło.
Aż coś mówiłeś o krwi, Carlos. No to masz krew, o. Tam masz krew, o. Masz realistyczne. Nie może być flaków, no bo to tylko strzelamy z karabinków, a nie kurwa, nie, nie rzucamy granatów przecież. Nie trafił we mnie, dobrze. A dobra, zosta-, o, to kolejna, kolejna nowa giwera widzę. No cóż. Padłeś, nie wstawaj. Będzie fajny materiał. To, to co nagrywam, też będzie zmontowane na, i na YouTube wrzucone. Ostatni mój materiał. Wow! Kurwa mać. A! Mam cię znoju. Kurde! Przepraszam. Za bardzo się emocjonuję. Ostatni mój materiał ze Stalkera obejrzało dwieście osób. To jest szok. Szok i niedowierzanie. dwieście wyświetleń. Normalnie absolutny rekord, jeśli chodzi o Stalkera. Obawiam się, że już tego, tego efektu, tego wyniku nie powtórzę. Ale i mój ostatni materiał z Battlefieldem miał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć wyświetleń. To też jest niesamowity wynik. Ktoś gdzieś coś? Nie, ktoś coś widzi? Nie, ja też nie. Stalker ma wzięcie u ciebie, to, to dobrze. No, znaczy no wzięcie, no to, to tylko taka jednorazowa sytuacja, że dwieście wyświetleń. Zobaczymy, co będzie dalej. Jutro. Szczerze mówiąc, ten, ten sposób poruszania się i celowania podoba mi się bardziej, zdecydowanie bardziej niż w Battlefieldzie, ewidentnie. Naprawdę jest zajebiście. Jest pięknie. Dobra, kończę nagrywanie na razie.